Dziwią komentarze zamieszczane pod filmami. Prawdziwy wysyp nauczycieli, którzy chcą pouczać mnie, co powinienem robić i czy to, co robię w ostatnim czasie, ma sens. Nie rozumiejąc, że dzięki zróżnicowaniu poruszanych tematów przez mój kanał przewinęły się tysiące oglądających. Mógłbym usypać górę z maili, które otrzymałem z podziękowaniami za pracę. Wiele z tych wiadomości mówi o całkowitej zmianie życia, o tym, że ludzie zaczynają interesować się Biblią, czytają ją lub pytają, jak zacząć. Więc pytam, jakie są twoje owoce? Pokaż mi swój plon. Potrafisz tylko narzekać i krytykować, ale sam od siebie nic nie dajesz. Mesjasz powiedział, kto ze mną nie zbiera, ten rozprasza. Nadziwić się nie mogę, jak niektórzy oskarżają innych na podstawie prawa, mówiąc, że nie wolno czcić bożków ani im się kłaniać, cytując jedno z przykazań. Ale gdy ktoś powie o innym przykazaniu z tego samego dekalogu, z tego samego prawa, mam tu na myśli, pamiętaj o dniu szabatu, to wtedy oburzają się, mówiąc, to nas nie dotyczy. Bierzesz wszystko albo nic. I to gadanie o byciu pod łaską, diabelskie nasienie. Jak można uczyć ludzi, że od teraz prawo nie obowiązuje? Mogę kraść, kłamać, cudzołożyć. Gdzie Mesjasz zapytany, nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby otrzymać życie wieczne? Odpowiada, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zeznawaj fałszywie, czcij ojca i matkę. Plemię przewrotne i wiarołomne, unieważniacie Boże przykazania, szukając usprawiedliwienia dla swojego grzesznego życia. Nie dość, że sami do królestwa nie wchodzicie, to innym też wejść nie pozwalacie. Królowa z południa zostanie wzbudzona wraz z tym pokoleniem i potępi je. Ludzie z Niniwy staną na sądzie z tym pokoleniem i potępią je, ponieważ pokutowali wskutek głoszenia Jonasza. Katolicy, z których drwicie, staną na sądzie przeciwko wam, bo wierzę, że jak w przypowieści o winnicy, tuż przed przyjściem Mesjasza, wielu pozna prawdę i nawróci się. I wiem, że teraz powiecie, że i ja drwiłem z katolików. Otóż do waszej wiadomości. Potępiałem i będę potępiał struktury Kościoła oraz nauczanie niezgodne z Biblią, ale nigdy nie drwiłem z samych katolików. Macie filmy, sprawdźcie i udowodnijcie mi winę. Żal mi was, bo jesteście jak faryzeusze, których Mesjasz potępiał. Wytykacie ludziom błędy, upominacie w komentarzach, ale sami od siebie nic nie dajecie. Nawróćcie się, bo mówię wam, ci, których potępiacie, wejdą do królestwa, ale wy nie wejdziecie.